Paweł Pezdany, witam Państwa i zapraszam na aktualności, także na żywo w internecie dzięki aplikacji TVP Stream. Oto najważniejsze informacje dnia. Nowa inwestycja lotnicza w podrzeszowskiej Jasionce już otwarta.
Jesteśmy największym światowym dostawcą usług śmigłowcowych.
Podkarpaccy strażacy wracają z Bośni. Przez 2 tygodnie pomagali mieszkańcom zniszczonego przez powódź miasteczka Samacz. Jasło wzorem innych samorządów z regionu wprowadza ulgi dla rodzin wielodzietnych.
Będzie mnie to kosztowało o połowę taniej niż wcześniej.
W aktualnościach także niezwykłe wydarzenia z udziałem dzieci w telewizji Rzeszów i Rzeszowskim Szpitalu nr 2 oraz imponująca kolekcja strażników miejskich z Tarnobrzega. Zaczynamy serwis. 8 milionów dolarów zainwestowała w podrzeszowskiej Jasionce kanadyjska firma Heli One, światowy lider w serwisowaniu śmigłowców. Dziś otwarto zakład, w którym pracę już znalazło 70 osób. Jak zapewnił prezes, koncern Heli One chce w Polsce rozwijać działalność i zatrudniać kolejne osoby. Nowy zakład w Jasionce ma obsługiwać klientów z Europy Centralnej i Bliskiego Wschodu.
Firma Heli One pojawiła się w Rzeszowie rok temu. Rozpoczęła działalność w hangarach wynajmowanych od portu lotniczego, a niedługo później zdecydowała, że właśnie tu wybuduje swój nowy zakład. Klienci Heli One to na przykład niemiecka policja, szwedzkie siły zbrojne czy marynarka wojenna Królestwa Tajlandii. Na świecie zatrudnia 700 osób.
Firma CHC Helikopter to firma matka Heli One. Jesteśmy największym światowym dostawcą usług śmigłowcowych, jedyną firmą, która oferuje kompleksową obsługę śmigłowców w ramach własnego zakładu.
Rzeszowski oddział Heli One zatrudnia 70 osób. Zajmuje się konserwacją i remontem kadłubów ciężkich helikopterów o dużej ładowności i dalekim zasięgu. Powstanie zakładu w Jasionce ma ułatwić koncernowi kontakty z klientami z Europy i Bliskiego Wschodu.
To czwarta lokalizacja firmy Heli One na świecie. Rzeszów dołączył do Delty w pobliżu Vancouver w Kanadzie, Stavanger w Norwegii i Fort Collins w Colorado w Stanach Zjednoczonych.
O lokalizację siedziby firmy na swoim terenie zabiegali Słowacy, a w Polsce Mielec. Zakład znajduje się na działce, którą koncern kupił od spółki lotniskowej. Ten wybór cieszy podkarpackich samorządowców.
Jej międzynarodowy status i wieloletnie doświadczenia związane z lotnictwem wzmacniają nie tylko potencjał Stowarzyszenia Dolina Lotnicza, ale także innowacyjny wizerunek Podkarpacia.
Heli One to kolejna firma branży lotniczej w naszym regionie. Stowarzyszenie Dolina Lotnicza skupia ich już 120 w całej południowo-wschodniej Polsce.
Ja oceniam, że Dolina Lotnicza jest w 1/3 swojego rozwoju. To, co jest dzisiaj, to jest dopiero 1/3, a 2/3 przyjdzie. I to, co przyjdzie, to przyjdą nie tylko nowe fabryki, nie tylko nowe miejsca pracy, ale nowe umiejętności. Będziemy budować ośrodki badawczo-rozwojowe, duże centra inżynieryjne, laboratoria.
Wybudowany w Rzeszowie hangar, który dziś stał się miejscem uroczystego otwarcia nowej siedziby firmy Heli One, ma ponad 6000 metrów kwadratowych. Można w nim ulokować nawet 6 dużych kadłubów śmigłowców.
A magnesem przyciągającym firmy branży lotniczej oraz innych specjalności jest port lotniczy i znajdujący się tuż obok Podkarpacki Park Naukowo-Technologiczny. Samo lotnisko w ciągu ostatnich 5 lat stało się terenem inwestycji o wartości 400 milionów złotych.
Nowy terminal na lotnisku w Jasionce kosztował blisko 100 milionów złotych. Wizualnie to największa inwestycja, tak naprawdę jedna z kilkunastu, które umożliwiły rozwój istniejących i uruchamianie nowych połączeń lotniczych. W ciągu ostatnich 5 lat od przejęcia portu przez spółkę lotniskową rozbudowana i zmodernizowana została także płyta postojowa samolotów i droga kołowania.
Korzystaliśmy z programu Infrastruktura i Środowisko i z programu operacyjnego Województwa Podkarpackiego. Te wszystkie inwestycje, no łącznie z tą taką, powiedzmy, najbardziej wyróżniającą się ze wszystkich, czyli nowym terminalem pasażerskim, miały na celu jedno: poprawienie dostępności komunikacyjnych Podkarpacia, polepszenie sytuacji operacyjnej portu pod kątem bezpieczeństwa pasażerów, no i oczywiście zwiększenia ruchu pasażerskiego, co się oczywiście w tym czasie też dzieje.
Port zakupił także sprzęt umożliwiający obsługę większej liczby pasażerów i urządzenia monitoringu, rozbudował system oświetlenia nawigacyjnego i bazę straży pożarnej. Ma nową wieżę kontroli lotów. Sąsiedztwo lotniska i perspektywa bliskości autostrady plus ulgi oferowane w specjalnej strefie ekonomicznej spowodowały, że bardzo szybko znalazły się firmy zainteresowane inwestycjami na terenie przylotniskowego Podkarpackiego Parku Naukowo-Technologicznego. Przylotniskowe strefy S1 i S2 są już praktycznie zapełnione.
Prowadzimy dość intensywne rozmowy z inwestorami, którzy pojawią się na strefie S1.3. To jest nowa strefa, która została oddana do użytku 2 lata temu. A dziś już wiemy o tym, że w ciągu najbliższych 6-7 miesięcy rozpoczną się prace budowlane przynajmniej dla dwóch, trzech inwestorów. Kolejni już są na etapie kupowania działek.
W Parku Naukowo-Technologicznym działa już 29 firm. Pracę znalazło w nich ponad 2600 osób. Firmy deklarują zatrudnienie kolejnych 1600 pracowników.
26 strażaków z Podkarpacia kończy misję na Bałkanach, zmagających się z największą od 100 lat powodzią. Przez ostatnie 2 tygodnie pracowali w zalanym miasteczku Samacz przy granicy Bośni i Hercegowiny z Chorwacją. Cenne były wszystkie ręce do pracy, ale także sprzęt zabrany z Polski. Dzięki specjalnym pompom udało się usunąć z miasteczka większość wody, dlatego mieszkańcy wracają, by odbudować to, co zostało.
Dzięki tym pompom i dzięki nieustannej pracy przez całe 2 tygodnie, 24 godziny na dobę, strażakom udało się wypompować, wrócić do rzeki całą masę wody. W momencie, gdy w pierwszym dniu przyjechali do miasta Samacz na pograniczu Bośni i Hercegowiny z Chorwacją, całe miasteczko 5,5 tysięczne zalane było miejscami na wysokość 2,5 metra. Dzisiaj wiem, że ta głębokość wody zeszła poniżej pół metra, czyli 2 metry wody. W niektórych miejscach udało się wrócić do koryta rzek, które otaczają miasteczko. W momencie, kiedy strażacy przyjechali, całe miasteczko było wyludnione. Nie było prądu, nie było gazu, nie było wody, kanalizacji. Miasto duchów. W tej chwili już około 90% mieszkańców przyjechało do swoich domów. Mają możliwość uprzątnięcia tego, co zrobił żywioł.
Zmieniamy temat. Do tragicznego w skutkach pożaru doszło dziś w nocy w Bratkowicach. Spalił się dom i budynki gospodarcze. W Zgliszczach strażacy znaleźli zwłoki 57-letniego mężczyzny, prawdopodobnie właściciela posesji. Natomiast dobre wiadomości dla wielodzietnych rodzin. Jasło wprowadziło kartę dużej rodziny. Dużej, czyli z co najmniej trojgiem dzieci. Karta oznacza m.in. tańsze bilety do muzeum, kina czy na basen. To coraz bardziej popularna forma pomocy ze strony samorządów. Wcześniej podobne karty wprowadziły m.in. Rzeszów, Krosno Jarosław i Przemyśl.
Tomasz Klich, ojciec trojga dzieci, właśnie dziś odebrał 5 kart dużej rodziny. Dotąd regularnie chodził na basen tylko ze starszą córką. Teraz będzie to rekreacja dla wszystkich domowników.
Teraz po otrzymaniu karty dużej rodziny będę mógł pójść na basen czy do Jasielskiego Domu Kultury i będzie mnie to kosztowało o połowę taniej niż wcześniej.
Dla rodzinnych budżetów takie rozwiązanie ma spore znaczenie. W jasielskim wydaniu karta dużej rodziny przysługuje rodzicom i minimum trojgu dzieci w wieku do 18 lat, a jeśli się uczą, do 25 lat.
Jasielska Karta Dużej Rodziny w naszych szacunkach obejmie około 300 do 400 rodzin z terenu miasta. Będą to ulgi do 50% we wszystkich naszych jednostkach, czyli Muzeum Jasielski, Dom Kultury, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji.
Dyrektorzy tych instytucji nie obawiają się, że karta uszczupli ich dochody. Liczą wręcz, że je zwiększy.
Budżet MOSiR-u nie będzie narażony na uszczerbek, a raczej właśnie na wzrost tych dochodów poprzez to, że oni w ogóle wezmą udział i skorzystają z tego obiektu.
Zwłaszcza że częstotliwość korzystania z ulg oferowanych przez kartę nie będzie w żaden sposób limitowana.
Korzystamy z niej bez ograniczeń, ile razy chcemy w ciągu miesiąca, nie ma limitu kwotowego. A dodatkowo nie chcemy zamykać się tylko i wyłącznie do ulg preferowanych w instytucjach miejskich, ale zaprosiliśmy do współpracy jasielskich przedsiębiorców, firmy, sklepy, które się tutaj znajdują. I chcemy prosić o to, aby oni także zaoferowali ulgi dla naszych mieszkańców.
Rodziny wielodzietne w Jaśle będą też płacić mniejszą stawkę za odpady komunalne. Tu ulga będzie przysługiwać na trzecie i każde następne dziecko.
Senator Kazimierz Jaworski i Stowarzyszenie Ręce Życia chcą zmiany w ustawie o zawodzie lekarza. Chodzi o to, by lekarz powołujący się na klauzulę sumienia nie miał obowiązku wskazywania innego specjalisty, który może dany zabieg wykonać. Zdaniem stowarzyszenia inicjatywa podpisywania przez pracowników służby zdrowia deklaracji wiary spotkała się w Polsce z atakiem środowisk lewackich.
Zarówno politycy, jak i lekarze nie mają wątpliwości, że deklaracja wiary upomina się o prawo wykonywania zawodu zgodnie ze swoim sumieniem. Jeśli lekarz czuje, że może być zmuszony do robienia czegoś sprzecznego z wiarą i etyką lekarską, ma prawo sprzeciwu.
Lekarz nie jest po to, żeby zabijać, tylko po to, żeby leczyć, a ci, którzy są naukowcami w akademickich ośrodkach, żeby znajdować środki na leczenie.
Stowarzyszenie Ręce Życia twierdzi, że plagą współczesności są aborcja, eutanazja i zabiegi in vitro. Dlatego katoliccy lekarze upominają się o prawo do odmawiania wykonywania takich zabiegów. Jednocześnie zastrzegają, że w codziennej praktyce lekarskiej pacjenci nie odczują żadnych zmian w postępowaniu medycznym, zazwyczaj wyspecjalizowanym.
To nie jest tak, że ja jako ginekolog odmówię in vitro, bo ja tego nie umiem i nie robię tego. I nie chcę robić, to jest inna sprawa.
Senator Jaworski zapowiedział, że jutro złoży w Senacie projekt zmian w ustawie o zawodach lekarza i lekarza dentysty. Chodzi o to, żeby nie musieli oni wskazywać kogoś, kto wykona zabieg, którego lekarz odmówił, powołując się na klauzulę sumienia.
Mam nadzieję, że deklarowanie takiego przywiązania do osoby i nauczania świętego Jana Pawła II teraz będzie udowodnione tym podpisem. Niczym nie ryzykujemy, nie jest to przeciwko nikomu, jest to oczekiwane przez środowiska lekarskie.
Projekt po zebraniu odpowiedniej liczby podpisów senatorów ma być skierowany bezpośrednio do marszałka Senatu, a następnie do Sejmu.
Niezwykły dzień dla wychowanków podkarpackich domów dziecka. Grupa ponad 120 młodych ludzi odwiedziła dziś telewizję Rzeszów. Pretekstem był finał konkursu Domy Pozytywnej Energii. Przy okazji nasi goście mogli zobaczyć naszą pracę od kuchni.
Jak dobrze wypaść przed kamerą, jak profesjonalnie nagrać i zmontować reportaż. To między innymi mieli okazję zobaczyć wychowankowie 11 podkarpackich domów dziecka. Dla jednych wizyta w naszych progach była spełnieniem marzenia o podejrzeniu telewizji od kuchni, dla innych prezentem z okazji niedawnego Dnia Dziecka. Prezentem, jak się okazało, nie tylko dla podopiecznych, ale też ich opiekunów.
Jest to ogromne dla dzieciaków przeżycie, wyróżnienie. No i samo to, że zwiedzimy telewizję, zobaczymy, co się tutaj dzieje, tak z bliska, a nie z ekranu.
Mamy wiele ambitnych dzieci, które super sobie poradziły w tak trudnych sytuacjach życiowych.
A czym zdaniem dzieci i młodzieży powinien wyróżniać się dobry dziennikarz i jak wygląda jego praca?
Dziennikarz według mnie to osoba, która może zwiedzić wiele ciekawych miejsc, poznać naprawdę ciekawych, fascynujących ludzi oraz może pisać wiele ciekawych artykułów i reportaży.
Dziennikarz jest osobą, która spędza bardzo dużo czasu w pracy.
Dziennikarz musi wiedzieć dużo rzeczy, ponieważ żeby robić dobre reportaże.
Musi dużo wiedzieć, być komunikatywny i otwarty na ludzi.
Dziennikarz jest to osoba, która jest sławna i dużo zarabia.
Przy okazji pikniku wręczono także nagrody zwycięzcom konkursu Domy Pozytywnej Energii. Mieszkańcy domów dziecka w krótkich filmach przedstawili swoje osiągnięcia, pomysły na spędzanie wolnego czasu oraz najzdolniejszych i najaktywniejszych podopiecznych. W tym roku prace konkursowe nadesłało 13 domów dziecka z Podkarpacia. Nagrody przyznano autorom filmików z Przemyśla, Krosna i Łąki.
Dzień Dziecka obchodzili dziś także podopieczni zespołu szkół przy Szpitalu Wojewódzkim nr 2 w Rzeszowie. Na tę specjalną okazję nauczyciele przygotowali dla małych pacjentów przedstawienie. Chwile radości pozwoliły choć na moment zapomnieć o chorobie.
Pomysł na spektakl Love, Love, Love jest oparty o sztukę autorstwa Władysława Sikory, lidera nieistniejącego już kabaretu Potem. Nauczyciele, którzy przygotowali własną jej adaptację, wiedzą, że dla ich uczniów to coś więcej niż tylko dobra zabawa.
Dla dziecka, które jest 24 godziny czasami przywiązane do jednego pokoju, czy może rzadziej do łóżka, ale też bywa i tak. I sama możliwość tego, że może zejść tutaj, spotkać się z kolorowymi postaciami, bajkowymi postaciami, które wprowadzą go w świat iluzji, fantazji, bajki. Myślę, że jest fajną, radosną perspektywą, no i taką ciepłą w stosunku do naszych najfajniejszych odbiorców, bo takimi są właśnie dzieci.
Mali pacjenci z wypiekami na twarzy oglądali przygody króla, jego córki, która koniecznie chciała wyjść za mąż, i ładnej sierotki Marysi.
Podobało mi się bardzo i takie przedstawienia dla dzieci powinny być częściej.
Bardzo mi się podobało, jak wszyscy występowali. Najbardziej mi się podobał król i Marysia.
Zespół szkół przy Szpitalu Wojewódzkim nr 2 działa od 1990 roku. Uczą się w nim mali pacjenci, którzy na czas leczenia nie mogą uczęszczać do swoich szkół podstawowych, gimnazjów i liceów.
Profesorowie świetnie radzą sobie nie tylko z teorią. Dowód w Galerii Miejskiej Zespołu Szkół Plastycznych w Rzeszowie. Swoje prace wystawia grono profesorów Wydziału Sztuki Uniwersytetu Rzeszowskiego. Można oglądać malarstwo, rzeźbę i grafikę. Krótko mówiąc, artystyczny zestaw indywidualności.
Każdy inaczej przedstawia swoje odczucia, swoje inspiracje. Każdy w swojej dziedzinie, że tak powiem, sztuki się porusza, więc malarstwo, rzeźba, rysunek, media te najnowsze oparte na pracy z komputerem, czy też grafika warsztatowa, czy komputerowa. Także jest duża różnorodność stylistyczna tych prac. No jest to taka wystawa, mająca taki przekaz dydaktyczny, ponieważ studenci mogą się, że tak powiem, zaznajomić z twórczością każdego z pedagogów, który ma z nimi na co dzień zajęcia. Nie zawsze jest to im dane indywidualne wystawy ich śledzić i oglądać, bo niekiedy są w odległych miejscach. A zapewne mniej więcej mają, że tak powiem, wiedzę o tym, co kto z nas robi, natomiast tu mają taką próbkę każdego z nas do zapoznania się z tym, co kto tworzy, czym się kto zajmuje w tej pracy twórczej własnej.
Ja sobie cenię te prace, ponieważ one są rzeczywiście takim, podsumowują indywidualną twórczość każdego z tych artystów i są ich absolutnie osobistą formą wypowiedzi. I dlatego właściwie ta wystawa jest dla mnie cenna, że prezentujemy tu po prostu zestaw indywidualności.
A teraz o tym, co robią strażnicy poza pilnowaniem porządku. W Polsce działa prawie 600 oddziałów straży miejskich i gminnych. Mundury zazwyczaj podobne, za to naszywki zawsze wyjątkowe. Wszystkie wzory zgromadzili strażnicy miejscy z Tarnobrzega, uzupełniając oryginalną kolekcję o emblematy podobnych jednostek z 45 krajów.
Na ścianach komendy brakuje już miejsca. Kustosz tej nietypowej galerii, starszy inspektor Dariusz Nowak, przekonuje, że te setki naszywek noszonych przez straże, milicję i policję municypalne na całym niemal świecie to nie tylko swoista ozdoba, ale także ogromna wiedza o funkcjonowaniu tych służb w różnych częściach świata. Za każdą naszywką kryje się jakiś najczęściej osobisty kontakt z funkcjonariuszami, na przykład z sąsiadami ze Słowacji i Czech są one bardzo częste.
Z nimi wymieniam jakieś tam poglądy. Są to naprawdę bardzo, bardzo podobne jednostki i na podobnych zasadach funkcjonujące, tak jak w Polsce.
W Polsce i w wielu krajach Europy obowiązuje jednolity wzór naszywek, w które wpisane są nazwy miast i ich herby. Inaczej jest w Stanach Zjednoczonych. Tam każde miasto ma swój wzór. Amerykańskie naszywki są najbardziej kolorowe i różnorodne. Wynika to także z całkiem innej organizacji służb municypalnych i policyjnych.
Tych jednostek tam jest, to jest policja od zwierząt, policja, tak jak pan mówi, od parkingów, stanowa, drogowa, No, tych jednostek jest naprawdę bardzo dużo. Jedyną wspólną nazwą mają nazwę policja, aczkolwiek no, zajmują się bardzo wieloma rzeczami.
Wśród naszywek, które udało się zgromadzić tarnobrzeskim strażnikom, są prawdziwe rarytasy, na przykład z Chin, Gwinei Równikowej czy Nepalu. Są też oryginalne świadectwa najnowszej historii. Na przykład nikomu jeszcze w ubiegłym roku nie przyszło do głowy, że ukraińska naszywka milicji obwodu krymskiego stanie się prawdziwym unikatem, bo dziś ta formacja już nie istnieje.
Kolekcja imponująca i na pewno pod okiem strażników wyjątkowo bezpieczna. To wszystko w aktualnościach. Polecam nasze kolejne serwisy. Do zobaczenia.